Mistrzowie i nauczyciele, co jest ważne w zimie 2023 roku dla nas wszystkich? Odkrywanie w sobie miłości prowadzi do dostrzegania piękna, które cię otacza. Kiedy wszystko to, co wykonujesz, wiąże się z pasją, z energią, z miłością, wówczas wznosisz się wysoko, dostrajasz się do najwyższych wibracji i stajesz się taką wersją siebie, która doświadcza spełnienia, która jest tym spełnieniem. Nie musisz wtedy już do niczego dążyć, bo to jest w tobie, bo ty jesteś tym spełnieniem. Kiedy kierujesz swoją uwagę na tworzenie, na kreowanie, odkrywasz w sobie pasję i ta pasja cię prowadzi. Ta pasja w połączeniu z miłością do siebie stwarza z ciebie, tworzy z ciebie twórcę, kreatora. Skupienie się na miłości do siebie, celebrowanie każdego dnia, odkrywanie w sobie pasji i podążanie jej śladem niesie ze sobą potężny pokład energii, energii, która pozwala odkrywać piękno i niezwykłość wszechświata. Za każdym razem, gdy oddajesz się swojej pasji, gdy podążasz za swoją kreacją, gdy tworzysz z poziomu serca, dostrajasz się swoją wibracją, swoją energią do poziomu boskości, do poziomu Stwórcy. Stajesz się stwórcą tego, co kreujesz, tego, co powstaje. Dlatego tak ważna jest rola kreatora i twórcy, bo wtedy z poziomu najwyższej energii, z tej najwyższej wibracji powstają najpiękniejsze pomysły. Rodzi się największa pasja wtedy. To, co przychodzi do ciebie, przychodzi z poziomu duszy, bo jesteś otwarta na miłość, bo czujesz tą miłość, bo ona przez ciebie przepływa, bo jesteś w świetle i stanowisz jedność ze wszystkim. Życie na ziemi stworzone jest do tego, żeby doświadczać, żeby celebrować, żeby odkrywać, żeby kreować, tworzyć.
I za każdym razem, kiedy twoja energia, twoje skupienie, twoja uwaga jest właśnie ukierunkowana do tego, żeby tworzyć, czy gotując, czy rysując, czy szyjąc, czy wyklejając, czy nawet sprzątając. Kiedy odkrywasz w sobie pasję do tego, co wykonujesz, co robisz, zarówno umysłem, jak i dłońmi, jak i ciałem, czy podczas tańca, czy podczas jogi, czy podczas samego chodzenia po trawie i odczuwania wszystkimi zmysłami tego, co ciebie otacza, powoduje, że jesteś w jedności ze wszystkim, że twoje pomysły wtedy przychodzą z największej głębi, prosto ze źródła. I kiedy cieszysz się tym powstawaniem, kiedy cieszysz się tym tworzeniem, kiedy się nim cieszysz, to wywołujesz w sobie energię miłości. Ona jest nieograniczona, bezkresna. A kiedy dajesz jej uwagę, ona zaczyna jakby rosnąć w tobie jeszcze bardziej. Kiedy odwracasz od niej swój wzrok mentalny, wówczas jest taka stagnacja. Ta miłość cały czas w tobie jest, tylko ty jej jakby nie dostrzegasz albo ją ignorujesz. Ale kiedy poprzez pasję, poprzez tworzenie skupiasz się na niej, wówczas ona się jakby burzy, rośnie, niczym gejzer, próbuje się wydostać na zewnątrz. I kiedy wydostaje się na zewnątrz, stajesz się takim magnesem do przyciągania do siebie wszystkiego tego, czego pragniesz w swoim życiu. Bo ty stajesz się tą energią stworzenia. Stajesz się nie tylko twórcą, ale też osobą, która już manifestuje, już jest w tej swojej nowej wersji siebie. I to jest ścieżka duszy. To jest ścieżka każdego człowieka. Odkrywać miłość w sobie, emanować tymi uczuciami, odkrywać je we wszystkim, co robią w swoim życiu. Taki jest cel życia. Odkrywać miłość, być w tej miłości, być miłością w tu i teraz. Dziękujemy. Kroniki zostały zamknięte.